Kolejny proces M T V S S. Nazwa pewnie z niczym Wam się nie kojarzy, być może z telewizją muzyczną, która dawniej była, M T V. <laughs> To jest niezwykle dynamiczny proces i ma bardzo wszechstronne zastosowanie. I to jest proces, który można stosować na całe ciało, na kości, na poszczególne organy, na układ odpornościowy, przy regeneracji, powrocie do zdrowia po zabiegach, wypadkach, operacjach. Można również go stosować do podniesienia wydolności organizmu, na przykład przy ćwiczeniach fizycznych, przy dużym wysiłku. Wiem, że stosują go masażyści nie dla klientów, ale dla siebie, po to, żeby nie męczyć się przy masażu. Również bardzo pięknie wspomaga system odpornościowy, co, co pomaga nam szczególnie zimą, jesienią szybciej wychodzić z przeziębienia, tak, z jakichś infekcji.
Mhm.
Cofa też programowanie ciała, czyli te, to, co ciało zapamiętało jako, jako tą błędną pamięć pourazową, tak, potrafi złagodzić dolegliwości fizyczne i niesamowicie przyspiesza gojenie. Więc teraz przykłady, to Aniu, jak możesz zacząć, odcisz się.
To jest proces, który stosuję jak, nie wiem, jak, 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 pier, jak w apteczce takiej domowej pierwsze takie jakieś witaminy, suplementy. Ja go stosuję praktycznie codziennie. Stosuję go na sobie, stosuję go na rodzinie i oczywiście również stosuję go z klientami, ponieważ on jest bardzo uniwersalny i naprawdę można go stosować w bardzo różny sposób. Kasia tam wymieniła, ale ja nie wiem, czy zdarzyło mi się na, nie zastosować go na, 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 na któryś z tych wymienionych dolegliwości. Jeśli chodzi o ten proces, to on się bardzo rewelacyjnie sprawdził w momencie, kiedy był, była pandemia i, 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 i jakby ta odporność była niesłychanie ważna, żeby pracować nad nią. Ja ten proces stosuję praktycznie codziennie na sobie, ponieważ stosujemy go intuicyjnie, więc można kłaść ręce wszędzie tam, gdzie czujemy, że jest taka potrzeba, a nawet jeśli nie czujemy i nie kładziemy rąk, to samą wibrację włączając możemy funkcjonować sprawniej, bez zmęczenia, bez różnych takich dolegliwości, które wynikają z, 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 z intensywności życia. Ja ten proces też, Kasia wspomniała o tym, jak chodzę po górach, to sobie włączam M T V S S-a i szybciej i sprawniej i z lepszą kondycją wspinam się tam gdzieś na te szczyty.
Stosuję go zawsze na mojej rodzinie. Ja nawet nie potrafię powiedzieć na co, bo, bo, bo po prostu on jest ze mną codziennie. Także tutaj myślę, że osoby, które się zapiszą na tą klasę, same zobaczą, w jak różne, w różnych konfiguracjach można go stosować. Stosuję go dla mo- na moje koty również wtedy kość tutaj za głową i, i ogonowa. Jest to niesamowity proces. Tak jak Kasia mówiła, on jest bardzo dynamiczny i bardzo uzdrawiający. Ja miałam naprawdę mnóstwo sytuacji, w których go stosowałam, ale chyba chciałabym powiedzieć o jednej takiej, dla mnie była bardzo taka ważna, jak Kasia opowiadała o tym, kiedy przekonała się do procesów na ciało, to ja wam opowiem, jak to się stało, że ja się przekonałam do M T V S S-a. No więc to było już jakiś czas temu. I ja tyle, co byłam po, po tej klasie i nauczyłam się tego procesu i znajoma poprosiła mnie, żebym pomogła jej ciotce, która miała mm, udar mózgu i była sparaliżowana, czekała tam na rehabilitację. Mówię, Ania, ty możesz jej tam zrobić te procesy, bo ja jej opowiadałam o tych. Mówię, wiesz, no nie czuję się pewnie, nie wiem, czy to jest coś, co jestem w stanie zrobić. No ale zgodziłam się, pojechałam, połączyłam się z ciałem, poczułam, że to jest osoba, która ma tą energetykę taką dynamiczną i że tutaj warto popracować. I słuchajcie, stosowałam ten proces na stopach, ponieważ ona była lekko sparaliżowana, nie poznawała swojej rodziny, więc było to utrudnione. Stosowałam ten proces na stopach, wyłącznie na stopach, potem oczywiście w różnych innych konfiguracjach również na, na kości potylicznej, na krzyżowej, bo to naprawdę jest bardzo uniwersalne. I wyobraźcie sobie, że przy trzecim, przy trzecim zabiegu, po trzech spotkaniach, gdzieś takich półtora godzinnych sesjach, ta pani, która nie poznawała swoich dzieci, przywołała mnie, jak już wychodziłam, i mnie wyściskała. I, i jeszcze nie mówiła, i, ale czuła już, wiedziała, że to jest coś, co jej on jakby uzdrawia. I ja wtedy nabrałam ogromnego przekonania do tego procesu, to już było, minęły trzy lata, nawet więcej. I od tamtego czasu miałam bardzo dużo sytuacji, łącznie z taką sytuacją, kiedy w lesie pani przewróciła się na rowerze i miała tam uraz nogi, a ja akurat chodziłam po tym lesie, więc zrobiłam jej taki krótki, taką krótką sesję z tym M T V S S-em. Ona wstała i pojechała do domu, potem wysłała mi S M S a z tym, że coś tam jest, ale to gdyby bez tego, to pewnie by było dużo gorzej. No nie? Więc tych przykładów mogłabym mnożyć, ale jakby nie chcę tego robić, bo chciałabym, żebyście sami poczuli, jaki to jest niesamowity proces. To jest proces, który powinien być obecny w każdym domu. Tak samo jak Bars. To jest taka moja mm, opinia, że mając takie narzędzie możemy stosować na zwierzęta, na, na męża, żonę, babcię, dzieci. Super.
Ja wspomniałam tutaj o tym, że on się bardzo sprawdził przy kowidzie. Tak, ponieważ tam jest sentencja taka, takie, cała ta, cały ten proces jest rozpisany na układ immunologiczny, który wzmacniamy w ten sposób. I ja ten proces zrobiłam wiele razy. I bardzo mocno wyprowadzał ludzi właśnie z, z takich stanów nie tylko osłabienia fizycznego, ale również takiego emocjonalnego i psychicznego, bo pamiętacie, jaka to była trauma w ogóle w głowie. Także ja już chyba tutaj nic nie chcę dodawać, bo mogłabym zająć za dużo czasu, jeśli chodzi o M T V S S.
Super, Aniu, dziękuję. <laughs> Jesteś fanką <laughs> z całego serca.
Jestem wielką fanką tego procesu.
No. A przypomniałaś mi o jednej rzeczy, bo na mojej klasie M T V S S była terapeutka, ona później przychodziła na kolejne procesy, żeby dodawać te zabiegi energetyczne dla, dla swoich klientów. I to, co powiedziała, powiedziała, że dla osób po kowidzie robi M T V S S trzy razy i nie ma żadnych problemów, tak jak była mowa, dużo było mowy o tym, jakie są właśnie problemy, powikłania, trudności, jakie osoby mają. Ona mówi, że tak naprawdę robi dwa razy, już po drugim zabiegu jest wszystko ok, a ten trzeci raz M T V S S robi tak, wiecie, na, na domknięcie, tak, po to, żeby, żeby to ciało dostało taką energię do przodu, tak, do przodu, do, do, do zdrowia, tak, do wzrostu swojego. Ja też stosuję, stosowałam, bo zapisałam się na cholernie trudny fitness, natomiast ja lubię wyzwania i zapisałam się, słuchajcie, w mojej grupie były same studentki, dziewczyny młodsze ode mnie piętnaście lat. <laughs> Szanse, żeby fizycznie z nimi nadgonić, no były takie sobie. <laughs> Natomiast to, co ja robiłam, na każdych zajęciach włączałam M T V S S dla swojego ciała, nie? I co się stało? Na którychś zajęciach już tak czułam, że ta moja forma nawet się buduje i jest mi już dużo łatwiej. Tak po miesiącu mog-, jakby umiałam zrobić te rzeczy, które one przez po paru miesiącach robiły już z łatwością, więc ja już to ogarnęłam i robiłam. I pamiętam, po prostu pamiętam tą sytuację do dziś, bo była rozgrzewka, trzeba było stanąć, schylić się, postawić stopy, dłonie na podłodze i robić bardzo wysoko wymachy nogą do, do góry, nie, do pionów, w takim dosyć intensywnym tempie, szybko.
No i tam robię tam ileś tych wymachów jedną nogą, ileś tych wymachów drugą nogą i tak, wiecie, tak moje myśli krążą takie, wow, jakieś proste się zrobiły te ćwiczenia, chyba będę musiała coś zmienić, albo Julia utrudni ćwiczenia, albo może liczbę powtórzeń, ale to chyba nie, no bo nie mamy na to czasu na zajęciach, no w ogóle wow. I tak patrząc między swoimi nogami, jak machałam tą nogą, yy, patrzę, a te wszystkie studentki, one tak siedzą, roz, wiecie, podpierają się, siedzą na tyłku, podpierają się rękami i sapią.
No właśnie.
I ja mówię, wow! <laughs> Mówię, czyżby to było M T V S S? I y, za każdym razem, kiedy włączałam na, y, na tych zajęciach y, dla swojego ciała M T V S S, ja się zwyczajnie tam nie męczyłam. To samo stosowałam, jak poszłam na wycieczkę w góry z koleżanką, która chodzi, jest dziesięć lat młodsza, chodzi co roku, a ja już dawno nie chodziłam i mówię, dobra, trzeba sobie tutaj jakiegoś dopalacza, <laughs> dopalacza włączyć, więc szłam i kilkukrotnie włączałam M T V S S i przestałam się męczyć. Natomiast jak byłam kiedyś na spacerze po prostu w głębi lasu, w dziczy, zero drogi, taksówki, nic, z powrotu do domu, tylko na piechotę, i mojego partnera, on zaczął kuśtykać, a też zna procesy, i zaczął kuśtykać. Ja mówię, co się dzieje? On mówi, kolano mnie zaczęło boleć, no bo to kolano też tam miał operowane. Ja mówię, włącz M T V S S. I włączył kilkukrotnie, tak? Ja mówię, no i co, przeszło? Nie przeszło. Ja mówię, włącz jeszcze raz. <laughs> I kilkakrotnie włączył, uruchomił, przeszedł ból, tak? Przeszedł ból. A ostatnio, ostatnio też na naszych spotkaniach praktyków, które tutaj prowadzę w Warszawie, jedna z dziewczyn mówiła, że jej partner miał usuwane znamie na plecach, tak? Więc tam była taka ranka, jak to po, po usuwaniu czegoś, tak, dermatologicznie. Powiedziała, że przyłożyłam partnerowi dłoń na godzinę w to miejsce. I jak poszedł dwa dni później na kontrolę właśnie jak to się goi, to dermatolog po prostu wychodził z podziwu i mówi, goi się na panu jak na psie. <laughs> Więc również, również kiedy moja mama złamała rękę, to, to też jej robiłam najpierw barsy, bo tam było mnóstwo, wiecie, stresu, tego, że się wywróciła, tak, więc tam było dużo w głowie, trzeba było to jakby wypuścić, tak, barsem, żeby nie obciążało ciała i kiedy już głowa miała luz, zaczęłam robić M T V S S. Też z olbrzymim sukcesem. No, mama ma siedemdziesiąt sześć lat i ta ręka jest w tej chwili w pełnej sprawności. Nie ma śladu, tak? Nie ma śladu po tym, że, że tam było złamanie. Więc M T V S S, no to jest skarb. <laughs> Powiedziałabym, że to jest dla nas skarb.